Cała. Szanowni Państwo, zaczniemy nasze obrady. Otwieram obrady 31. sesji Rady Gminy Niechlów oraz witam przybyłych na dzisiejsze obrady radnych Gminy Niechlów, pana wójta gminy Michała Frąckowiaka, skarbnika gminy panią Agnieszkę Przybylską, sekretarza gminy pana Wojciecha Kuryło, radcę prawnego panią Katarzynę Cirko-Bobola oraz wszystkich przybyłych na dzisiejsze obrady. W dzisiejszej sesji uczestniczy 11 radnych, co stanowi kworum pozwalające do podejmowania prawomocnych uchwał. Sesję zwołano na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym na pisemny wniosek wójta. Zwołanie sesji podyktowane jest podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przekazanie na rzecz Gminnego Ośrodka Kultury w Niechlowie oraz Gminnej Biblioteki w Niechlowie nieruchomości zabudowanej położonej w Niechlowie przy ulicy Dworcowej 9 w ramach wyposażenia gminnych jednostek posiadających osobowość prawną w nieruchomość. Otwieram dyskusję. Czy do porządku obrad ma ktoś z Państwa uwagi lub zastrzeżenia? Proszę.
Ja poproszę o wprowadzenie do porządku obrad wolnych wniosków i zapytań, ponieważ na ostatniej sesji Rady Gminy pan wójt nie odpowiedział na bardzo istotne pytanie, na które chciałabym zadać również tym razem pytanie. Mam nadzieję, że pan wójt już się dowiedział, czy może odpowiedzieć mi na to pytanie. Także proszę o wprowadzenie do porządku obrad wolnych wniosków i zapytań.
Jeśli chodzi o naszą sesję, o tryb jej zwołania, na to musi się zgodzić osoba, która wyrażała chęć. Tak, pani mecenas? Tak. Także jest pierwsze pytanie do pana wójta, czy...
Wyrażam zgodę, nie widzę przeszkód. Tylko nie pamiętam pytania, które pani zadawała.
Dziękuję.
Proszę o spokój. Rozmawiamy tutaj z panią radną.
Czy jeżeli pan wójt wyraża zgodę do wprowadzenia wolnych wniosków i zapytań, no to w tych wolnych wnioskach i zapytań zadamy pytanie.
Proszę zgłosić wniosek. Zgłaszasz wniosek? Czy nie? Szanowni Państwo, w związku, że pan taki wniosek, czy są jeszcze zapytania odnośnie tego wniosku? Nie ma. To zamykam dyskusję i po prostu przegłosujemy ten wniosek. Żeby przegłosować ten wniosek, jesteśmy w stanie elektronicznie to zrobić, czy na piechotę robimy?
Rozszerzenie o punkt.
Znaczy głosujemy teraz nad wnioskiem, tak? A później ewentualnie nad zmianą porządku obrad.
Tak. Tak, najpierw będziemy dwa razy głosować. Szanowni Państwo, żebyśmy się dobrze zrozumieli, będziemy głosować dwa razy. Raz będziemy głosować, czy ten wniosek szanownej pani Skorupskiej przechodzi. Jeżeli przejdzie, no to wtedy musimy zmienić porządek obrad. A jeżeli nie przejdzie, to nie będziemy zmieniać porządku obrad, będziemy raz głosować. Po prostu się wykluczające się drugie głosowanie. Szanowni Państwo, kto z Państwa radnych jest za tym, aby przyjąć wniosek pani radnej Skorupskiej? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Dziękuję. Za przyjęciem wniosku jest 4 głosy, przeciw jest 6, wstrzymała się jedna osoba. Stwierdzam, że wniosek pani Skorupskiej przepadł. W związku z powyższym nie rozszerzamy. Przystępujemy do dalszych naszych czynności. W związku z powyższym, że byliśmy przy porządku obrad, przegłosowaliśmy wniosek pani Skorupskiej. Dyskusja została zamknięta. Przystępujemy teraz do głosowania porządku obrad. Kto z Państwa jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad, proszę o podniesienie ręki oraz oddanie głosu poprzez wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada w głosowaniu jawnym większością głosów przyjęła proponowany porządek obrad głosami za 10, przeciw 1 głos, wstrzymało się 0. Przystępujemy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przekazanie na rzecz Gminnego Ośrodka Kultury w Niechlowie oraz Gminnej Biblioteki w Niechlowie nieruchomości zabudowanej położonej w Niechlowie przy ulicy Dworcowej 9 w ramach wyposażenia gminnych jednostek posiadających osobowość prawną w nieruchomość. Proszę panią skarbnik Agnieszkę Przybylską o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, zgodnie z artykułem 56 ustawy o gospodarce nieruchomościami gminne osoby prawne są wyposażone przez organ założycielski w nieruchomości niezbędne do prowadzenia ich działalności statutowej w momencie ich utworzenia. Konieczność podjęcia tej uchwały wynika z faktu, iż zarówno w roku 2001, jak i 2003 nasze osoby prawne nie zostały wyposażone w majątek. Aby teraz tego dokonać w tym czasie, potrzebna jest zgoda Państwa radnych. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji Rozwoju Budżetu i Finansów pana Andrzeja Rybaka o opinię wypracowaną przez komisję.
Komisja Rozwoju, Budżetu i Finansów zaopiniowała projekt uchwały pozytywnie.
Dziękuję. Proszę przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia, Spraw Socjalnych i Porządku Publicznego panią Henrykę Dul o opinię wypracowaną przez komisję.
Komisja Oświaty zaopiniowała projekt uchwały pozytywnie.
Dziękuję. I proszę przewodniczącego Komisji Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska pana Eryka Mielcarka o opinię wypracowaną przez komisję.
Komisja Rolnictwa projekt uchwały zaopiniowała pozytywnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych chciałby jeszcze zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Proszę, panie radny.
A w paragrafie drugim mamy to samo zapisane co 25.
Ale tu jest dla gminy, dla
Ale powierzchnie są te same.
no ale tu 75 to 100%.
I numery działek.
75 do 70%.
Proszę, proszę pani mecenas.
Szanowni Państwo, w związku z powyższym, że w nieruchomości przy ulicy Dworcowej mieszczą się tak naprawdę dwie instytucje kultury, bo i biblioteka, i Gminny Ośrodek Kultury, udziały zostały podzielone adekwatnie do zajmowanej powierzchni, bo więc to jest jedna nieruchomość objęta tą samą księgą wieczystą, ona ma tą samą powierzchnię, a udział w tej nieruchomości został określony proporcjonalnie. Tak jak Pan zauważył, w punkcie pierwszym dotyczy to Gminnego Ośrodka Kultury, gdzie mamy 75 setnych jako większą część, a w punkcie drugim dotyczy to Gminnej Biblioteki w Niechlowie, która zajmuje mniejszą część i mamy 25 setnych z tej całości. Tak? Czy jest jasne?
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze ma jakieś... Nie widzę. Zamykam dyskusję. Głosowanie nad przyjęciem uchwały. Proszę o oddanie głosu poprzez wciśnięcie odpowiedniego przycisku oraz podniesienie ręki. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada w głosowaniu jawnym większością głosów przyjęła uchwałę 30 łamane przez 197 łamane przez 2020 w sprawie wyrażenia zgody na przekazanie na rzecz Gminnego Ośrodka Kultury w Niechlowie oraz Gminnej Biblioteki w Niechlowie nieruchomości zabudowanej położonej w Niechlowie przy ulicy Dworcowej 9 w ramach wyposażenia gminnych jednostek posiadających osobowość prawną w nieruchomość. Głosami za 10, przeciw 1, wstrzymała się 0. Dziękuję. Przystępujemy do punktu trzeciego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad 31. sesji Rady Gminy Niechlów zamykam obrady i dziękuję wszystkim za przybycie.